Leczę się psychiatrycznie. Nie mówiłem wam o tym wcześniej, ale z okazji Dnia Zdrowia Psychicznego chciałbym po prostu normalizować i zwiększać widoczność osób, które chorują psychicznie, no bo to są choroby jak wszystkie inne, które wymagają po prostu właściwego leczenia. Ja mam zaburzenia lękowe uogólnione, czyli odczuwam bardzo silny niepokój i do tego często nadmiernie się zamartwiam. To się rozwijało przez długi czas i trochę wydawało mi się, że po prostu tak zaczyna wyglądać moje życie. No i ostatni ponad rok był bardzo trudny, co zmusiło mnie właśnie do tego, żeby pójść do psychiatry. Jeśli chcecie, to oczywiście mogę wam opowiedzieć więcej, ale teraz proszę, zróbmy realną zmianę dla poprawy leczenia zdrowia psychicznego. Proszę cię bardzo mocno, złóż podpis pod inicjatywą obywatelską, która ma przekonać Komisję Europejską do wprowadzenia terapii psychodelicznej w Europie. Są miliony osób, które cierpią na depresję, P T S D, stany lękowe i są to też osoby, które nie reagują na obecnie dostępne terapie. Dla takich osób wiemy, badania potwierdzają, że terapie psychodeliczne mogłyby znacząco pomóc. Dlatego wkurza mnie, że przez to, że mamy mity, uprzedzenia i bardzo złe prawo, te terapie nie są dostępne. Żeby to się udało, potrzebujemy trzydziestu ośmiu tysięcy podpisów z Polski. Jest nas tutaj bardzo dużo więcej niż to, więc jeżeli po prostu teraz wejdziesz, podpiszesz, zajmie ci to trzydzieści sekund i przekażesz to swoim znajomym, wierzę, że osiągniemy ten cel i po prostu terapie psychodeliczne zostaną wprowadzone w Europie, w Polsce i pomożemy dzięki temu wielu osobom.